Sobie o łeb muszynianką. No i w sumie mówię, że freestyle to łatwo. Więc walę dalej tu muszynianką. I zaraz zrobię se świecę. I chyba w to nie wierzę. Zaraz popsuję słuchawki.
Go.
Ławki.
Go. David Słuchawki.
Słuchawki.
Dostał je od matki. Za kurwa napierdalanie świec.
Dobra, nie, koniec tego.
Bo to jest jebany
Ja pier... Nie no, ja serio mówię, A P jest Malphite na mida, nie?
Tak,
Malphite na mida jest dojebany.
A będziemy mieli dużo apeków.
Tak.
No, no tak, ale nie piknę Gangplanka w Yasuo.
No ja nie...
A Zeda tym bardziej, nie?
Rozumiem. Nie no, Zeda w Yasuo to w ogóle, kurwa.
A Sylasa nie ma.
A jakiś czołgat nam idzie pod A P?
No coś ty, nie będę takim herosem grał.
Obejrzałem praktycznie.
<laughs> Sorry, ale i tak już nie oglądamy tego. Eee, co to było? <laughs> Ja się boję tej głównej przeglądać już. Jak ktoś widział, to wie, co było. Czekajcie. I w ogóle widziałem, że jeszcze jest taki jeden, ale on chyba dwieście prawie kosztuje, co można przyczepić yy, do, ten, przyczepić kartkę. Kogoś twarzy na przykład. Ale to tu też będzie można zrobić. Ja już mam, wiem kogo można by przyczepić do worka. O, tu by był na przykład.
Rozpierdolimy ich, panowie.
Tam możesz sobie sprawdzić, na kogo gramy, nie? Jakie postacie mainują.
Oni w ogóle nie mają top lanerów, więc ja mam.
Czekaj, bo on świecę robi zajęcie.
Dobra, no i teraz free win będzie!
A, tak.
Ej, dobra, zajebiesz jajo za dwie dyszki na łeb i będziesz tak z nim grał?
Halo?
Siema.
Ty, David, dam ci dwie dyszki, jak zajebiesz jajo na łeb i będziesz z nim grał przez całego czasu.
Nie. Przeczytać. Mała wieś. Policja próbuje rozwiązać kryzysową sytuację, w której niepoczytalny mężczyzna <laughs> piętnastoletni David Tibijski zadymiarz zabarykadował się w jednym z mieszkań z butlą z gazem. Co jest?
I grozi <laughs> jej wysadzeniem. Niezłe mieszkanie.
Co to?
Nawet nie mieszkam w mieszkaniu. O co im chodzi? Jaka butla z gazem? Nie, nie bane, to jest fake.
Tych, ej, tych...
That's fake news. Relax.
Chyba policja cię sp- specjalnie tam, tam są jacyś konfidenci. W sensie, mm, to nieprawda oczywiście.
Żadnej butli z gazem nie miałem.
<laughs>
Okoliczni, patrz, okoliczni mieszkańcy zostali już ewakuowani, jednak nie wiadomo, <laughs> czy mężczyzna w lokalu nie znajduje się osoby trzecie zajęte.
Co?
A tu można dodać? Każdy może sobie? Jak każdy idzie do mnie. <laughs> Co jest? Hello? Wuziok. Wuziok. Dobra, idę. Proszę nic mi nie robić. Jestem zakryty i nic mi się nie stanie. Ogórki. Ej, ej, lodówka, lodówka. W niej chyba już siedzi jakaś krówka. Ale już pokrojona. Elo, elo, elo. <laughs> A jeszcze nie wbił beat. <laughs> Nic nie widać, co wy mówicie? Kłamiecie chyba.
Gra. Babik to zwierz, każdy człowiek ci to powie. Za darmo cash, tutaj pierwsze co ma w głowie. Jego matka nic nie powie, kiedy kartę spłaca sobie. Idę z nią mieszkać po fałdolce w karnet doję.
Go minuta przerwy i kolejne pięć minut.
B jak
Co? Gramy? No nie wyłączaj, no. No nie wyłączaj prądu. Ale za co ty? No i... <laughs> Nie stój tu. Nie, no ale za co ty mi każesz o już kończyć? Byłem na Twitchu, trudno. Witam widzowie na drugim streamie z grania w Lola.
PogChamp. Mama wie, mama wie. Będę cicho, ale będę sobie po prostu grać.
To poszło dobrze w innej czasoprzestrzeni.
<laughs> O której świeca? No, o... Really relax. I am soft. No robiłem bunt i to nic nie dało. Chodziłem za nią normalnie, wszędzie. Aż w końcu ukryła gdzieś ten router. No idź stąd. <sighs> No daj ten router. Pokczam, widzowie! <laughs> Było widać? Jak tak, to dobrze. Dobra. Świeca bokiem. Flaga. Widzowie, ja kończę. Dzięki za streama w lesie. Zjem sobie jeszcze winogron. Dobra, dzięki za streama, widzowie. Odpalamy muzykę. Do góry nogami? Jak to? A teraz? Nie, prąd jest, ale jak włączę, to nie będzie. Technikę! Essa! No i... Byłby winek! Nie wiem, czy tak można robić.
<laughs> Dobra, gitara. Ręk, ekran umyj. <laughs> No nie da się. Nie, ekran, ekran teraz nie, chyba. Chyba że... No dobra, to teraz. To niech się suszy. Ty, jak <laughs> busem do rzeki? No możliwe, że do rzeki będzie wjeżdżane. Oby.
Dawaj dymy, dawaj świecę na krześle Pogu trzy złote.
Dobra, robię dymy. Dziękuję, dawaj dymy. Siema.
Zrób chuja, spierdalaj. Posturbuj mi loda, zrób go na kutasa. Idę po sterydy, bo spada mi masa. Mógł katabolizm, a ty w mordzie chuja. Płyn biały wylatuje wszędzie z mego chuja. Ruchanie, jebanie, pierdolenie, grzmocenie, dawajcie mi kurwy, niech są przyrodzenie. W